Witam wszystkich bardzo serdecznie. Na wstępie chciałam wszystkim podziękować za łapki w górę, subskrypcję. Będę robiła czytanie na czas od dziewiętnastego grudnia do dwudziestego piątego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Rozkład będę robiła z Talii Delight Seers Tarot. Będzie to czytanie oczywiście tygodniowe. Zobaczymy, na co zwrócić uwagę, czego może nie robić, może przełożyć, jakie tutaj są porady, czym zająć się w tym tygodniu, tak? Co, co będzie tutaj najkorzystniejsze dla nas. I zerknijmy. I mamy tak. osiem denarów, pięć buław i królowa mieczy. No, energia taka, bym powiedziała, neutralna, w zależności też, co chcemy przyciągnąć, tak? Dobrze byłoby, żeby tu w tym wszystkim była jakaś równowaga. Myślę, że to będzie wymagało pracy, dłuższej pracy, żmudnej, dochodzenie właśnie do jakiegoś porozumienia. Oczywiście ważne jest, czy będziemy te tarcia traktować właśnie tak negatywnie, czy pozytywnie. Będziemy starali się też zrozumieć i zobaczyć, jak to ta druga sto-, strona widzi, czy będzie to taka burza mózgów konstruktywna, czy nie. Czy dojdziecie, do, dojdziecie wspólnie do jakichś wniosków, wyciągniecie, czy, czy nie i jakieś działania tutaj. Ale myślę, że przy tej konfiguracji, że do porozumienia jednak dojdzie, że znajdziecie wspólny cel i równowagę, więc myślę, że chociaż nie będzie łatwo, ale nie, nie obędzie się bez tarć, bez kompromisów, ale jest okej tutaj energia ogólna. Zobaczmy jeszcze, jak to będzie wyglądało, jakie dopowiedzenia jeszcze u poszczególnych żywiołów, jak to będzie jeszcze wyglądało, tak? Co tutaj, na co poszczególne żywioły mają jeszcze tutaj zwrócić uwagę. Zaczynamy tradycyjnie od znaków ognistych. Mamy tutaj świat, znaki wodne pazia denarów, Znaki powietrzne pazia buław i znaki e, ziemskie mają tutaj e, księżyc. No dobrze, zaczynamy od znaków e, ognistych. Jest tutaj świat. E, jest to jakiś test, e, zamknięcie jakiegoś cyklu. E, więc myślę, że będziecie e, wchodzili właśnie w nowy jakiś cykl, e, może już z nowymi e, planami e, i będziecie zaczynać jakby z czystą taką kartą, tak? Że tutaj e, jest jakiś sprawdzian dla Was, ale też jakiś etap kończący się, tak? Więc bardzo fajnie w sumie, Wielkie Arkana, więc coś nowego tutaj się będzie dla Was już szykowało. Więc potraktujcie właśnie to w ten sposób, tak? Że coś, coś się zamyka, coś się, koń, coś się kończy i wchodzicie w nowy etap. I tak jak powiedziałam tutaj, dochodząc do jakiegoś porozumienia, myślę, że dojdziecie, więc tutaj nowe plany <clears throat> i nowe działania przed Wami. Nowy projekt. Następnie mamy znaki wodne, mają tutaj znaki wodne pazia denarów, więc myślę, że znakom wodnym przyda się ta energia, zrównoważy ich, ponieważ paź denarów, żeby też tak emocjonalnie od razu nie przepadać, tylko po prostu namacalnie wszystko sprawdzić pomalutku, um, ostrożnie, tak? Zalecana jest też Wam, Wam ostrożność i taka skrupulatność, um, więc tutaj na to bym w tym projekcie zwróciła dużą uwagę, tak? Też żebyście się uczyli, tak? Bo to też właśnie podchodźcie do tego procesu, żeby on też Wam sprawiał radość, przyjemność, żeby to była jakaś przygoda i traktujcie właśnie to, tą różnicę jako właśnie taki element nauki. Bardzo ładnie. Znaki powietrzne mają pazia buław, więc tu bym powiedziała, znaki powietrzne, cieszcie się z tego, tak? Podchodźcie do tego lekko i z ciekawością. Że tutaj może Wam właśnie przynieść to cały ten proces bardzo dużo radości i nie trzeba do tego podchodzić tak poważnie, tak? Bo tutaj mamy też no, królową mieczy, jest to powietrze, więc jakby, żeby dodać tej, tego elementu właśnie ognia, ale takiej lekkości, zwiewności, spontaniczności i trochę może właśnie naiwności, żeby troszeczkę ten żeby troszeczkę się rozluźnić, tak? Żeby z tego procesu czerpać więcej radości, tu bym powiedziała znakom powietrznym, tak? Żeby to nie była tylko praca jakaś, ale też i żeby, żeby to dawało Wam jakąś radość i też uczenie się i chęć poznawania, wchodzenia właśnie w nowe rzeczy, w doświadczenia, tak? Żeby nie tylko ten umysł. Dobrze. Chociaż jest potrzebny, ale troszeczkę tego powiewu spontaniczności nie zaszkodzi. Znaki ziemskie mają księżyc, wielkie arkana. Więc ja bym powiedziała, że to wszystko może być dla Was niejasne do końca, tak? Ta sprawa, niby są podjęte jakieś decyzje, ale może wszystkiego nie wiecie, może mylnie interpretujecie jakieś sprawy. Więc tutaj nad tym bym się po prostu, jeżeli wyciągacie jakieś wnioski, jednak zada sobie pytanie, a jeżeli się mylę, tak? Jeżeli jest inaczej. Um, szczególnie przy jakichś negatywnych, tak? A więc tutaj um, też bym ten element wątpliwości też wprowadziła, tak? Ale jeszcze dobiorę Wam jeszcze jedną tutaj energię dla znaków um, ziemskich. Proszę bardzo. Jest król buław. Może to być jakaś postać właśnie taka stanowcza, taka osoba, która wie, czego chce, tak? Może troszeczkę Was to przerażać, może to być też i Wasza energia, tak? No, jeżeli by to była Wasza energia, to, to myślę, że fajnie, bo król buław jednak panuje nad tym ogniem, więc jakby te działania są zrównoważone, są bardzo takie wyważone. Więc tutaj bym powiedziała, że nie ma się aż co tak tutaj zamartwiać, tak? Tak jak powiedziałam, no jest, jest dużo niewiadomych, ale no zawsze no nie ma tak, żebyśmy wszystko wiedzieli, tak? Więc tutaj zdajcie się na intuicję i tak bardzo się nie zastanawiajcie, tak? Czy jeżeli jest tych niejasności trochę, to nie skupiajcie się właśnie na tym umyśle i tylko nie, nie, nie myślcie cały czas właśnie, czy na pewno, czy, czy wszystko wiecie, tylko po prostu no, bierzcie się też za działanie, a to wyjdzie jakby w praniu, tak? No bo jeżeli byśmy czekali, że w jakimś temacie wszystko musimy wiedzieć, no to wiele tematów byśmy w ogóle nie ruszyli, tak? Bo najczęściej tak właśnie bywa. A więc ja bym powiedziała, że po prostu y, też y, działajcie, Nie tylko się zastanawiajcie, a intuicyjnie jakoś w trakcie będziecie podejmować decyzje i, i dopasowywać te swoje działania do sytuacji, tak? Dobrze, myślę, że, że fajny tydzień. I co? Jak Wam się oczywiście podobało, dajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał, a ja wszystkim bardzo serdecznie dziękuję i zapraszam na kolejne czytania. Hej!